Szanowni Państwo, w imieniu firmy SIG mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa do udziału w 18. edycji Międzynarodowego Forum Spółdzielczości Mleczarskiej, które odbywać będzie się w Białymstoku w dniach 8-9 września. Będziemy mówić o sprawach wielkiej wagi dla branży, o wyzwaniach, jakie niosą nowe regulacje prawne w zakresie zrównoważonego rozwoju i gospodarki cyrkularnej, o zmieniających się oczekiwaniach konsumentów wobec producentów i przetwórców oraz o tym, w jaki sposób innowacyjne technologie wspierają uczestników branży w budowaniu synergii we wszystkich tych obszarach. W SIG stawiamy na technologię wspierającą zrównoważony biznes. Nasz system, będący połączeniem wysokowydajnych urządzeń do napełniania płynnej żywności oraz przyjaznego środowisku opakowania kartonowego, jest najlepszym dowodem na to, jak ekologia i ekonomia mogą współgrać. Podzielimy się z Państwem naszymi osiągnięciami w zakresie redukcji śladu węglowego i podnoszenia efektywności produkcji. Liczymy na ciekawe spotkania, inspirujące dyskusje. Do zobaczenia w Białymstoku.